Hej widzowie, z tej strony Zumbaba. No i dzisiaj nagrywam ciąg dalszy restauracji widza. Wiem, że to źle wygląda, ale spójrzcie na tą cenę w gwiazdkach. Ja nawet nie wiem, za co tyle. Cena obsługi. I cooking skill. Jest tylko jeden dla dwojga i tak to raczej dla jednej osoby. Krzesła. A no racja, na razie mnie nie stać nawet. Więc tak. A tutaj, jak widzicie, mam swój domek. Sprawa nie wygląda zbyt dobrze u mnie. Tymczasem, jakbyście... Pójdziemy sobie teraz tam. Tutaj trzeba biec ścieżką. Wiecie, ja nie jadę autem nie dlatego, że mnie nie stać. W sensie, nie tylko dlatego, że mnie nie stać, ale także dlatego, że sport to zdrowie. Więc no, trzeba biegać. Spójrzcie na tą ilość polubień. Czy to nie jest piękne? Gdzie nie grasz, tam ktoś do ciebie podchodzi i patrzy i mówi piękne. A tutaj wszędzie. Jak on to w ogóle robił? Ile on to w ogóle robił? I kto mu zbiera kasę, bo czy mu się chce? Tyle różnych rzeczy. Tak pięknie, choć ja się tutaj gubię. To wszystko wygląda tak ładnie. Tutaj mamy aż dwóch solenizantów? Nie. Nie, bo mi się wydawało, że to... Czekajcie. <clears throat> Influencer? Czekajcie, widzowie. Ja sobie robię screena nawet na dowód. No. Naprawdę <laughs> świetne. Ale dobrze, wracając. Restauracja. A właśnie. Czekajcie, czyli ja muszę kupić jeszcze lodówkę. Buduj. Nie wiem, po co ją kupiłam i kiedy ją kupiłam. A wracając. A właśnie.
Dajmy sobie. O nie, ej widzowie, bo jakby ja zwolniłam swojego return. Co mi coś tam zacznie gotować? A ja muszę kupić lodówkę. No i gdzie jest niby ta lodówka, co? Aha. Ale jak widzicie, to mam lekkie problemy <laughs> finansowe. <clears throat> A im się dość nudzi. Ale jeszcze im się nie będzie nudziło w przyszłości. Ja tylko potrzebuję najpierw lodówki. A w sumie po co mi lodówka, skoro ja jej nie potrzebuję? Według mnie, oczywiście. Po co mi lodówka? Widzicie, widzowie, jak to się robi? Oni trochę może w to wchodzą. To wchodzi. No ale chyba daje radę. Tak, jest git. <clears throat> No, polubienia dwa. <laughs> Nie da się odpolubić. No i co? No ja chcę mieć lodówkę. Czemu nie mogę mieć lodówki? Wytłumaczył mi to ktoś. Co jest? Stefan, Magda, kelner? Ja mam trzech kelnerów. Dobra, to stosuj. A dobra, robię go takiego dziwacznego. Tak. Włosy. Bez włosów. My chcemy łysego. Kolor ubrań czerwony.
Ubrania może mu trochę zmienię. Dobra. I może taki czerwony. Albo czarny. Nie, wtedy wygląda zbyt jak kelner. I czapka. No, ja bym mu dała jakiś taki nie byle jaki. Ustaw i... Czy to nie jest piękne? <laughs> Wiem, że nie jest i no. Zbuduj. Kąt kuchenny. Lodówka. Ja wiem, że to wcale nie jest takie ładne. Ale jest konieczne. Jakby nie jest jakoś bardzo konieczne, ale jak się dorobię majątku, no to już będzie git. Więc to tyle z tego odcinka i widzimy się w kolejnym.